Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly.
Hej kochani, witajcie w nowym filmie. Witam się z wami. Muszę dobry kadr zrobić. Witam się z wami. Czekajcie, poprawię sobie ten golf, bo dopiero zakładałam. Witam się z wami, jest niedziela. Kurde, nie wiem, jak te włosy ułożyć. Jest niedziela. Gdybyście słyszeli jakieś szumy w tle, no to chodzi, znaczy ten, ziemniaki się gotują. I słuchajcie, kochani, przychodzę na szybko wam pokazać, <clears throat> póki jeszcze mam baterię. Pakowałam prezenty, tak jak widzieliście na przebitkach, pakowałam prezenty w ten mój nowy papier. Bardzo fajnie się pakowało. Jest taki, jak szukacie takiego grubego papieru, który się nie rozrywa, który jest naprawdę mocny, to polecam wam właśnie ten rosmanowski. Naprawdę, no taki konkretny. Trochę ma strukturę jak papier do pieczenia, ale wygląda po prostu ślicznie, tak jak wam mówiłam, jest biały w takie szyszki. Chcę jeszcze kupić takie, to wiecie, te takie ozdoby, kokardki, wiecie o co mi chodzi, Boże, tracę światło, które są właśnie do ozdabiania takich zrobionych, właśnie owiniętych prezentów z papieru. Albo białe, albo jakieś takie błyszczące. Zobaczymy jeszcze, co tam będzie w Rossmannie, albo gdzieś tam, gdzie będę. Kurde, strasznie światło mam dzisiaj kiepskie. Już zachodzi dzień. Trochę mi pieką usta, słuchajcie, strasznie mi się czerwienią, bo mega mi popękały. Zresztą wczoraj prawie 3 godziny płakałam w nocy.
Po prostu powiem wam, że naprawdę toksyczność ludzi jest tak ciężka, naprawdę jest takim ciężarem czasami, zwłaszcza dla takich osób jak ja, które mają nerwicę i depresję, że jak wiecie, jak przygniecie, no to potem, no ciężko jest. Ciężko wziąć to na klatę, bo ludzie sobie nie zdają sprawy, jak niszczą innych słowami i wiecie, możecie się odcinać, możecie ten, a i tak zawsze jakieś teksty głupie będą i po prostu już wczoraj pękłam, dlatego mam obrzęknięte oczy troszkę i usta właśnie. W nocy mnie tak piekło, bo wiecie, całe ciśnienie poszło mi do twarzy i czerwieniły mi się usta bardzo. Więc co, kochani, więc pakowałam te prezenty, przyszłam wam też pokazać mój prezent mikołajkowy w końcu. Tak on wygląda, to są klocki Lego, takie właśnie bardziej dla dorosłych. Z serii Kreator 3 w jednym i tu jest aparat fotograficzny. Jezu, widzicie to? Strasznie mi to światło się zmienia. Aparat fotograficzny, kamera i radio. I to po prostu możecie przebudować sobie, nie? Tak jak macie ochotę, to może... No, zmienia mi się światło, słuchajcie, na tym filmie, naprawdę. Potrzebuję ten mój aparat to już robi co chce, słuchajcie, więc takie klocki właśnie na prezent mikołajkowy. I bardzo się cieszę, bo ja lubię takie rzeczy. Tu już mam otwarte, bo jeszcze nie składałam, ale pokażę wam. Bo w środku jest taki ładny kolor właśnie klocków. No widzicie, tu w środku macie takie pakiety porobione. No wiecie, jak to, o co w tym chodzi. I są trzy instrukcje do tego i właśnie jak kupujecie kreatora tej serii, to macie trzy instrukcje. No i tutaj właśnie ten kolor klocków mi się najbardziej podoba. No jest taki śliczny ten niebieski, że mówię, no wow, nie? Najpiękniejszy kolor klocków Lego, jaki tylko może być, nie? Ten. Bardzo ładny. No i takie paczuszki, wiecie, tam jest instrukcja, tam nawet jak nie umiecie, to z dzieckiem przy pomocy instrukcji jesteście w stanie no, to ułożyć, nie? Aha, tu jeszcze jest jedna paczka. Także, kochani, to kupiłam. Chciałam wam pokazać jeszcze, że byłam w tym Action w ogóle. I naprawdę poszłam do tego Action na obrzeżach miasta, w ogóle z innej całkiem strony i Pepco i Action w ogóle niebo a ziemia, naprawdę. Tak mi się fajnie tam robiło zakupy, tak mi się fajnie tam przeglądało, zwłaszcza w Action, nie? Że no nie macie pojęcia, nie? Także taki koszyczek kupiłam, kupiłam go z myślą, słuchajcie, na kable, bo mam tyle kabli, ładowarka, HDMI, no cuda na kiju i po prostu kupiłam biały, no bo mam białe meble i będę sobie tutaj zaraz wsadzać kable. Także taki koszyczek, dajcie znać, czy wam się podoba. On jest taki ażurkowy.
Ostatnią rzecz, którą miała być na prezent pod choinkę, ale jest zbyt duża i wiecie, już troszkę się pomięła. To są takie nalepki z Disneya z księżniczkami, które wam, nie wiem jak mam pokazać. Mam nadzieję, że jest jakaś ostrość tutaj. I to są, słuchajcie, naklejki na szyby. I ja to wzięłam nie z myślą, żeby naklejać to na szyby, tylko ja w ogóle lubię wyklejanki i będę to naklejać na tych moich wyklejankach, ale chciałam wam pokazać, że to jest tak piękne, tak właśnie duże dla dzieci. No zobaczcie moją dłoń, nie? Że duże, świąteczne, właśnie z księżniczkami, to możecie dla swoich córek, czy też, bo tam różne były, dla chłopców też były, i śnieżynki, Mikołaje, i jakieś Avengersy, no wszystko co tylko ten. I wiecie co, ile to kosztowało? Chyba 3 złote, czy nawet 2. Także w Action możecie to dostać. To się nazywa, czekajcie, jaką to ma nazwę? Naklejka na szybę, o. Także jakbyście nie mogli znaleźć, to zapytajcie pań, że naklejka na szybę, no i pokazuję wam, że to naprawdę jest konkretne i przepiękne i ja na pewno to będę z tego robić moje wyklejanki w notesie. I to był taki, no, podsumowujący haul trochę z Action. Ja na razie się rozłączam, później się do was odezwę właśnie z tą pogadanką, co mieliśmy zrobić. O tym zawodzie na ludziach i później się odezwę, bo muszę dokończyć ziemniaki robić, schować te kable, schować te prezenty pod choinkę, no i po prostu podładować baterię, także do potem. Dobra, kochani, jestem z powrotem. Już ogarnęłam tam te moje, wiecie, sprawy obiadowe. Jeszcze muszę zaraz zapalić choinkę i oglądam tutaj vloga Milenki, pozdrawiam cię serdecznie. Właśnie na telewizorze. Nie wiem, czy to widać. O, proszę bardzo. Oglądam vloga Milenki i nadrabiam te vlogmasy, znaczy vlogmasa, w zasadzie nie vloga, tylko vlogmasa. Nadrabiam właśnie dziewczyny po kolei i przychodzę do was, moi drodzy, ponieważ mam tutaj kartki świąteczne, będę je zaraz wypisywać i wybierać właśnie dla dziewczyn, bo mam taką, mam taką. Jezu, pokazywałam wam już chyba je. I takie bombki złote. I co? I będę zaraz właśnie wybierać dla dziewczyn i nadawać i wysyłać. Przychodzę z wami sobie pogadać odnośnie tego właśnie mojego zawodu na ludziach i o tym, co się działo wczoraj i tak dalej. Także kochani, powiem wam tak.
Jest ogólnie weekend i zawsze w weekendy staram się, tak wiecie, wyciszyć, robić troszeczkę mniej. Wiadomo, no często muszę gotować sobie na zapas, ale staram się raczej zwolnić, nie? No i ten weekend płynął sobie, tak powiedzmy, normalnym, neutralnym rytmem, nie? No i w pewnym momencie po prostu tak się wszystko zaczęło sypać, że po prostu spadła znowu na mnie fala, wiecie, krytyki, komentarzy i wiecie, i takich typowo toksycznych sytuacji, wypominania, nazywania mnie w bardzo niewłaściwy sposób, można powiedzieć tak delikatnie. No i ogólnie, wiecie, bo jest tak, że jak macie wokół siebie jakichś toksycznych ludzi, to jest taka właśnie sinusoida, nie? Że jest po prostu fajnie, fajnie, stabilnie, potem jest ta zderzenie z tą toksycznością i robi się takie coś, nie? I potem znowu jest stabilnie i potem znowu jest takie coś, czyli po prostu takie zmiany właśnie co jakiś czas. A teraz, kiedy dużo się w moim życiu zmieniło, kiedy, wiecie, walczę z tą moją dietą, żeby była jak najbogatsza, staram się tą moją psychikę ogarnąć, no to takie sytuacje są mi kompletnie niepotrzebne, nie? I powiem wam, że ostatnio, no, że ciężko mi jest tak całkowicie wyeliminować ten pierwiastek właśnie toksyczności z mojego życia, mimo tego, że się staram, że staję na głowie, to cały czas to do mnie przychodzi i po prostu psuje mi nerwy, psychikę. I naprawdę powiem wam, że już tyle osób, co zablokowałam, to jeszcze naprawdę niewystarczająco idzie, żeby... Bo wiecie, o co chodzi, że ludzi drażni to, takie mam wrażenie, być może się mylę, dajcie znać w komentarzu, czy też takie macie odczuwanie, że ludzi drażni to, że ja dostaję co chwilę kopy, a mimo to się podnoszę. Że komuś ewidentnie zależy na tym, czekajcie, bo ten golf mi się jakoś dziwnie zawinął, że komuś zależy na tym, żebym ja już, wiecie, nie wstała. Że przy tym, że mam tą depresję i tak dalej, że komuś zależy na tym, żeby w końcu była taka porażka całkowita, nie? Jestem na takim etapie w życiu, że ja zrobię wszystko, żeby się Zresztą wiecie, no obserwujecie mnie na tych moich vlogach i widzicie, że jeżdżę do miasta, że gotuję, że po prostu staram się, że wychodzę i zresztą piszecie też to w komentarzach, za co wam bardzo dziękuję, że no, zauważacie zmiany w porównaniu na przykład do poprzedniego roku, nie? Gdzie przychodziłam taka mocno wyniszczona do was, taka naprawdę na zero.
<clears throat> Że widać to odbicie i poprawę ogólną i w żywności, i w wychodzeniu, i w takiej motywacji i tak dalej. Chociaż no nie zawsze mam motywację, ale generalnie na plus, nie? <clears throat> I zauważyłam, że tak to wkurza tych ludzi, czy z mojej rodziny, czy z otoczenia, już nie będę wchodzić, wiecie, w szczegóły, ale są takie osoby, które naprawdę cały czas po prostu wiercą mi dziurę w brzuchu. No i się tak ujawniają raz na jakiś czas i próbują mnie po prostu wybić z tego takiego ciągu spokoju i stabilizacji, nie? I chcę powiedzieć tutaj, bo też oczywiście mnie oglądają na YouTubie, słuchają, obserwują, potem wykorzystują to, co mówię. Jestem w takiej, wiecie, czasami pułapce, że coś powiem i to zostaje potem wykorzystane. Że, ale ja już, wiecie, nie będę uważać na to, co mówię, bo to już ten etap minął, ja już się nie blokuję, już mówię wprost, bo był taki czas, że ja byłam taka zachowawcza, że ojej, nie będę na YouTubie mówić na ten temat, czy na tamten, no to, bo potem się do mnie odezwą i będą mnie wyzywać i tak dalej, ale teraz już nie, już teraz mówię wprost, bo nie chcę, wiecie, tak udawać, że jest wszystko fajnie, kiedy jestem źle traktowana, nie? Więc czekajcie, tylko tutaj zerknę. Aha, dobra, Milenka polubiła moją wiadomość, także Milenka, będzie do Ciebie wysłana kartka świąteczna. I co chciałam powiedzieć? Że teraz już, no, mówię jak jest, nie? I chciałam właśnie powiedzieć Wam, że ostatnio bardzo się zawiodłam. Znaczy, powiem wam, że tak wszystko się zgromadziło w jedno. Że właśnie ze strony rodziny, te teksty właśnie odnośnie YouTube'a, że mam beznadziejne filmy, że po co to robię, że udaję jakąś specjalistkę, a ja przecież nie, jak robiłam, zresztą wrócimy do tych filmów tematycznych właśnie, co były wcześniej, będą przeplatane oczywiście z vlogami, ale wrócimy do tematów, bo wiem, że dla niektórych to jest bardzo fajnie, jak ja mówię, co myślę i opowiadam wam, że fajnie się mnie słucha, tak piszecie mi i tak dalej, więc wrócimy w styczniu właśnie z tym moim, wiecie, kontentem pogadankowych, pogadamy sobie właśnie o życiu, o relacjach, o miłości, o związkach i tak dalej. I wiecie, i bardzo mi to sprawiało przyjemność i sprawia nadal. I bardzo wpłynęło też właśnie na rozwój mojego kanału, bo dużo osób do mnie przyszło właśnie w tamtym czasie i tak dalej. Więc była taka obopólna korzyść, nie?
I ten taki mój mały sukces bardzo właśnie uruchomił tych ludzi, bo jednak cały czas z jakiegoś niewyjaśnionego dla mnie powodu bardzo chcą, żebym ja odnosiła porażki. Nie? Że tak jakoś się na mnie uwzięli, że sukcesy są zbijane i uważane za jedno wielkie G, a porażki no to zacierają ręce i o jak super, nie? I właśnie kolejna osoba w ostatnim czasie, i to niestety osoba z YouTube'a, co ze smutkiem mówię, właśnie wyraziła się na mój temat w dosyć, no, średni sposób. Ale już wiecie, nie będę tutaj rozkręcać dramy, nie będę mówić, kto to dokładnie jest. Napisałam nawet do tej osoby prywatnie na Instagramie, żeby to wyjaśnić, nie dostałam odpowiedzi. W każdym razie, no, po tamtej sytuacji stwierdziłam, że ja czasami trochę muszę się wycofać, że za bardzo chcę komuś pomóc, za bardzo chcę komuś doradzić, za bardzo, tak wiecie, się poświęcam, za bardzo się tak interesuję, żeby tak właśnie, no, pomóc, tak ten. I stwierdziłam, że ja muszę teraz zrobić krok w tył i po prostu skupić się na sobie, mimo że nie jestem taką osobą stricte egoistyczną, bo ja lubię robić prezenty, lubię pomagać, lubię żyć z ludźmi, ale w pewnych sytuacjach muszę czasami powiedzieć stop i po prostu nie, i trzymać się z boku, bo potem dostaję kopy za to, nie? I to jest właśnie ta sytuacja, o której mówiłam, że po prostu taka mnie spotkała ostatnio. No ale ja ogólnie mówię, ta ogólna toksyczność, nie? Że potem, wiecie, to wszystko się tak zbiera w jedno i powoduje u mnie właśnie takie lawiny płaczu nocne, nie? Powiedzieć, słuchajcie, tylko z mojej strony to, że jeżeli czujecie, zwłaszcza teraz właśnie idzie ten okres, ten wigilijny, zresztą będzie jeszcze film na moim kanale o tych takich niewygodnych pytaniach, które się zadaje przy wigilijnym stole. Takich, wiecie, na zasadzie jesteście singielką, no to was pytają, kiedy znajdziesz sobie faceta, macie jedno dziecko, to się pytają, a kiedy drugie. I chcę nagrać taki film właśnie w tej tematyce. I jeszcze jeden, który właśnie w tych relacjach takich, wiecie, no takich właśnie niewygodnych, żeby może wam jakoś pomóc.
I co takiej osoby na przykład odpowiedzieć. Albo na przykład nie możecie mieć dzieci, a ktoś was pyta, kiedy będą dzieci, nie? I tak dalej. I w ogóle drąży ten temat. No takie, wiecie, takie bolące sytuacje jeszcze przy wigilijnym stole, gdzie tak naprawdę to powinno być miejsce radości, nie? Nie poddaję się i staram się po prostu żyć i czerpać garściami. Zaraz będę wypisywać te kartki, bo chcę naprawdę dla dobrych ludzi, dla których warto się starać, to chcę się starać. A ci, którzy, mówię, po czasie okazują się fałszywi, zakłamani, gnębiący, kłamliwi, no to im mówię papa, żegnajcie, sayonara i niech się takie osoby trzymają ode mnie z daleka. Najgorsze właśnie, że ja, no nie wiem, to jest tak porąbane, że oni po prostu wracają jak bumerangi. Naprawdę. Ja w ogóle jestem trochę inną osobą i nie rozumiem, jak można chcieć babrać się w takich negatywnych rzeczach, nie? Już każdy ma swoje życie i każdy powinien w nim robić to, co najlepsze, nie? Wiadomo, obowiązki obowiązkami, ale jak jest chwila, wiecie, tej przyjemności i chwila odpoczynku, no to czekajcie, bo coś mi tu nie się wpieprzać w czyje życie, komentować, no bo ja się pokazuję na filmach, no to jest pole do komentarzy i komentują mi, wiecie, i że naprawdę takie epitety, co nie jedna osoba by naprawdę, by ją serce zabolało, nie? Takie, wiecie, odczłowieczanie nawet, nie? Że jesteś nikim i tak dalej. Mówię, nawet szkoda o tym mówić. O, słuchajcie, kochani, no tak to w życiu jest i inni ludzie mają wpływ na to, jacy my jesteśmy swoim zachowaniem, więc trzeba zachowywać tylko tych ludzi, którzy są wartościowi, nie? Także, kochani, ja kończę tego vloga. Na końcu poleci kalendarz właśnie z czekoladką i z jajkiem niespodzianką. Ja dalej oglądam tutaj sobie Milenkę na vlogu, później włączę sobie konsolę. Spakowałam już prezenty. W ogóle pójdę może pod choinkę, zaraz zapalę ją i pokażę Wam takie może ujęcie też, bo znalazłam w ogóle torebki prezentowe. Nie wiem, czy to w ogóle będzie widać.
Tutaj, tu, nie? Tu są te torebki prezentowe, ale to mówię, podejdę bliżej. I część jest zapakowana w papier, a część jest właśnie w tych torebkach, bo niektóre rzeczy są mega duże, już nie starczyło mi papieru, nie? Także kochani, już leżą u mnie pod choinką prezenty, ale chciałam to zrobić wcześniej, po prostu, żeby siłę, nie? No widzicie. <laughs> Póki mam siłę, więc ściskam Was ciepło, zapraszam do innych moich filmów. No i co, widzimy się w kolejnym vlogmasie już za 2 dni, bo nie wiem, który to jest. Także dziękuję Wam za oglądanie, za komentowanie, za wsparcie. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly.